Kogel-mogel był jednym z najbardziej smakowitych i szybkich do zrobienia słodyczy. Zajadaliście się? Kogel-mogel był prawdziwym przebojem wśród dzieci w czasach P R L-u. Chociaż była to tylko mieszanka jajka i cukru, smakował wyśmienicie. Kogel-mogel, zajadaliście się? Żeby zrobić kogel-mogel potrzebne były tylko żółtka jajek, cukier oraz ubijaczka, chyba że ktoś odznaczał się cierpliwością, wtedy używał zwykłego widelca. Wszyscy doskonale pamiętają także zawody w ubijaniu kogla-mogla. Kto szybciej przygotował przysmak, był niekwestionowanym mistrzem. Niektórym dzieciom nie smakował kogel-mogel sam w sobie, dlatego rodzice lub dziadkowie uciekali się do różnych rozwiązań, dodawali spienione białko, a dla tych pociech, które tęskniły za smakiem czekolady, kakao. Jednak wiele osób przyzna, że wersja z żółtkiem i cukrem to ponadczasowy smak i tradycja, do której nie potrzeba żadnych dodatków. dwa. trzy. A czy wy zajadaliście się koglem-moglem? Być może nadal, gdy złapie was sentyment za dawnymi czasami, łapiecie za jajka, cukier i ubijacie go w naczyniu?